Fizemos um primeiro tempo bem equilibrado, tivemos as melhores chances com o nosso adversário. Uh, temos muita coisa ainda que melhorar nessa liga, é uma liga que está mais forte, está mais equilibrada. Uh, temos uma boa equipe. Erramos em momentos que a gente não está acostumado a errar, mas eu acredito que à medida que os jogos forem surgindo, nossa equipe vai crescer. A liga passada já foi assim, a gente começou uh, oscilando e depois crescemos, pegamos confiança dentro da competição. E é um momento que ele é muito importante, é importante que estejamos todos juntos, é importante que estejamos no mesmo caminho, todos brigando pelo mesmo objetivo, que é, mais uma vez, levantar o título. Parabéns a todos pela, pela vitória, agradecer a torcida que veio ao jogo.
Z całą pewnością e, dzisiaj był e, lepszy Piast niż w pierwszej kolejce i, i myślę, że to jest fajny prognostyk, bo my się z tą e, ligą będziemy rozkręcać. E, myślę, że z meczu na mecz. E, były dzisiaj e, niezłe fragmenty, w których, w których bardzo dobrze wyglądaliśmy, ale też e, jeszcze było za dużo takich momentów rozprężenia, które no, nie powinny nam się przytrafić i myślę, że wynik pięć dwa e, myślę, że zasłużony. E, obie drużyny miały swoje sytuacje, bo, bo mecz był taki e, momentami za mało zorganizowany, więc, więc te sytuacje się stwarzały, ale myślę, że, że z naszą przewagą i, i dobrze, że wykorzystaliśmy e, część, bo, bo też ta skuteczność dzisiaj nie była na najwyższym poziomie.
Uważam, że generalnie to nie jest źle mecz. Myślę, że graliśmy pierwsza połowa dobre, bo pierwsze minuty musi być, że Piast zaczynają lepiej, lepsze i po pierwszy gol myślę, że zaczynaliśmy grać lepiej, no, mieliśmy bardzo szans, bardzo okazji. Szkoda, no, bo nie, nie byliśmy skuteczni, no i, i mieliśmy drugie, drugi gol, no. Na pewno e, robiliśmy e, trochę błędów, ale generalnie myślę, to jest e, dobry mecz, bo gramy kontra Piast Gliwice, mistrz Polski i mamy dużo szans i, i mamy dużo dobrych minut, no. I, i tyle, no. Druga połowa myślę, że spróbowaliśmy, no, ale Piast jest, jest silny na obronie, no, spróbowaliśmy też pięć na cztery. Myślę, że druga połowa jest wynik dwa dwa bez lotnym bramkarzem, no. Jestem dumny, no, jestem dumny, bo walczyliśmy e, do końca, no i pracujeliśmy ciężko dzisiaj i cały, cały tydzień, no. Um, dziękuję moim zawodników e, la, walce, la walkę, no, za walkę i gratuluję Piast e, za zwycięstwo. No i to wszystko. E, w środę gramy jeszcze raz, no i pracujemy dalej.
No myślę, że mecz mógł się podobać kibicom, bo wydaje mi się, że zobaczyli tutaj fajne, szybkie, emocjonujące spotkanie do końca. Początek jednak nie weszliśmy troszeczkę w mecz i Piast nas dominował pierwsze pięć minut, ale z biegiem czasu odzyskiwaliśmy pewność siebie i, i szkoda, bo mieliśmy bardzo dużo okazji do strzelenia bramki. Jak nie strzelimy, no to z taką drużyną jak Piast Gliwice ciężko wygrać i, i, i trudno, no niestety za w środę gramy bardzo ważny mecz z Dremanem i musimy się do tego meczu przygotować i poprawić po prostu naszą skuteczność.